Witam wszystkich bardzo serdecznie, tu ja Skrillex i zapraszam do kolejnego odcinka serii Zagrajmy w Harry Potter i Czara Ognia. A wiecie co, dziś sobie zrobimy zadanie pierwsze turnieju trójmagicznego Smok. No to co, zaczynajmy. Jestem ciekawa, jak się będzie latać na miotle, będzie trudno. Ale ja teraz się zamykam.
Akcja błyskawica!
Dobra, to lecimy. Fajnie to wszystko wygląda. C, C się przyspiesza. No to są fasolki. Dobra. A fasolki się jakoś łatwo zbiera, ale przez te kółka niebieskie trudno się przelatuje. Dobra. Aj, minęłem. Dobrze. O, teraz jest niebieski. No i znowu mi się nie udało. Kurde. Aha, to tym się na dół, tym do góry, tym na dół. Okej, już wiem. A to jest takie szybkie, takie o. Taki dopalacz jakby. A fajnie się lata, wam powiem. O, Hogwart. No, nieźle, nieźle. Dobra, lecimy dalej. Ciekawe, jak to się zakończy.
Aj. O, udało się. Ciężko, ciężko się lata, jak jest ta szybkość. Och, ale fajnie wszystko wygląda. Jak się gra, kurde, tak normalnie, no to grafika jest słaba, ale tak to wszystko fajnie wygląda niż normalnie. Dobra, lecimy dalej. Nie rozumiem, czemu to jest na czas. Chyba będzie pokazane, jaki mam czas i w ogóle. Tak mi się wydaje. Dobra. A, to trzeba było powtórzyć, bo mi się nie udało. Aj. Dobra. I co teraz? Teraz tutaj. Teraz tutaj. I tutaj. Ale fa- fajna misja, podoba mi się. Fajnie, bo można dużo fasolek zdobyć. A teraz Harry, Harry chyba się ten wywali, czy coś tak. A nie. Tak było w filmie i w książce przynajmniej. Znaczy nie wiem, czy w książce. Chyba w książce też to, coś o tym było. No dobra, mniejsza z tym. Dawaj, Harry. O, jest. O, zero procent. Kurde. No, będzie powtórzyć od jakiegoś momentu, ale... Ale to fajne. Fajnie, że się nie, że nie trzeba powtarzać od początku. Tak by było głupio, bym musiał przewijać, coś takiego. A tak się, się można pobawić. Dobra. Ciśniemy dalej, Harry.
Mylą mi się, kurde, przyciski, bo góra to dół, a dół to góra. Mi się myli cały czas. O, co się dzieje? Taka scenka jakaś. O, brąz utrzymaliśmy. Otrzymałem jedną tarczę. O, i tak szybko ta misja zeszła. Dobra, udało nam się zdobyć złote jajo. Następną misją jest Łazienka prefektów, jeszcze mamy zablokowane. Dobra. Zostały dwie tarcze turnieju. No to jeszcze to se, ja sobie jeszcze tam parę razy zagram, żeby zdobyć te dwie tarcze. No, więc jeżeli wam się podobał dzisiejszy filmik, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, piszcie komentarze pod filmikiem i do zobaczenia w następnym odcinku. To był Skrileks.